Witam, ulubiony przypon Biela. Oczywiście jest to klasyczny blowback rig. Jedyne, co modyfikuję w tym przyponie, to różne rodzaje plecionek. To jest w zależności od warunków, czy tam występuje dużo drobnicy, czy akurat biorą leszcze. Dlatego wtedy tylko sobie po prostu zmieniam różne rodzaje plecionki, od bardzo sztywnej po tą najbardziej miękką, tak? Najwięcej stosuję, tak jak akurat na tym przyponie, jest to ta plecionka półsztywna, moim zdaniem najlepsza do takich łowienia. Ale takim moim drugim przyponem, który wiele razy dał mi rybę, gdy te ryby naprawdę słabo żerowały, nie chciały pobierać właśnie tak z dna, to udało mi się złowić wiele ryb na właśnie przypon 360. Jest to super łowny przypon, polecam, jak ktoś jeszcze nie próbował, polecam i zaraz zademonstruję, jak ten przypon uwiązać, dlatego zapraszam do oglądania. Jest to bardzo łatwy przypon do uwiązania. Z jednej strony robimy zwykłą pętelkę. Ten materiał jest dosyć bardzo sztywny, dlatego jest takie małe utrudnienie. Ale mamy z jednej strony pętelkę gotową. Tu mamy już złożone. Z drugiej strony robimy to samo, tylko trzeba jeszcze założyć krętlik. Ja stosuję najlepiej rozmiar krętlik z kółeczkiem numer 10. Najpierw zakładamy następną gumkę. Są to gumki wolframowe, tungsten. Super dociążają, już nie musimy tutaj stosować dodatkowo żadnego ciężarka, bo ta gumka nam sama dociąża sama w sobie. Dowiązujemy krętlik z drugiej strony, mniej więcej 15 cm. O, tyle wystarczy. Też pętelka. Dosyć blisko polecam to uwiązać krętlika, żeby ta gumka później nam dobrze tutaj doszła. I jeśli chodzi o przypon, mamy już go zrobionego. I co jest bardzo fajną zaletą tego przyponu, że naprawdę możemy go uwiązać raz i tylko później wymieniamy haczyki, co jest bardzo łatwe i szybkie. Ja do tego przyponu najlepiej sprawdzają mi się haczyki Curve Medium numer 5. Super trzymają i bardzo rzadko na tym tracę rybę.
Bardzo fajne haczyki. Przekładamy przez tą cieńszą stronę krętlika. Tutaj, gdzie mamy kółeczko, mamy przywiązane do gumki, a tutaj zakładamy haczyk. Ja, żeby zamocować pop-upa i żeby on mi się nie przesuwał po całym haczyku, stosuję takich oto naszych stoperków. I tak. Nabijamy z jednej strony. Ja zawsze nabijam od tej grubszej strony. Mamy jeden. I teraz pomiędzy zakładam taki mikrokrętlik z dużym kółeczkiem. I również te kółeczko zakładam na haczyk, a do tej cieńszej strony będę dowiązywał pop-up. Nawlekamy na haczyk. I to również z drugiej strony zabezpieczam tą gumką, żeby ten pop-up nam nie wypadł. I przypon mamy gotowy. Teraz zakładam pop-upa. Dowiązuję go bite flossem. Odcinam jakiś tam nieduży kawałek. I teraz właśnie przewlekam przez krętlik od tej mniejszej strony. Mamy to. Tu już mamy wszystko zrobione. Może za teraz jeszcze, bo tutaj bardzo ważną rzeczą akurat w tej plecionce jest to, że musimy ją wyprostować nad wodą, nad parą dokładnie, nad gorącą wodą, bo jest bardzo sztywna, ale akurat w tym przyponie o to mi chodzi, że on musi być tutaj taki trochę sztywny. Odcinam tam niewielki kawałek, przypalam plecionkę. Przypon mamy gotowy. Jak widzicie, on jest taki trochę jeszcze zdeformowany. Woda już nam się zagotowała i zobaczcie, jak on jest zdeformowany. I za momencik wystarczy tylko króciutko przytrzymać go nad parą. I on się nam robi dosłownie prościutki. I przypon mamy gotowy. I naprawdę, jak ktoś na ten przypon nie łowił, polecam. Naprawdę jest super łowny. Jeszcze może zademonstruję, jak on wygląda w wodzie. Zobaczcie. Pięknie stoi. Jak sama nazwa mówi, jest to 360, obraca się dookoła swojej osi i jest bardzo łowny. No i to tyle. Pozdrawiam.